Siema widzowie, ogólnie dzisiaj wraz z moim kolegą Igorem.
Siemano, siemano.
Gramy sobie w Bed Warsy na Coxcrafcie. Jest to drugi film. No, dajcie lajka, dajcie suba. Z góry dziękuję. No. Więc nam się zaczyna arenka. Niestety będzie tylko jedna arenka z powodów technicznych. Może niedługo będzie więcej, nie? Niedługo będzie więcej, nieprawda? Filmów.
Tak, tak.
No, tylko wiecie, muszę mieć takie przerwy techniczne. Zepsuło mi się tu coś i właśnie tylko jedna arenka może być, bo dłuższe nagranie nie może być, więc przepraszam. No, zapraszam też na TikToka, link w opisie. Czemu by tu sobie nie wypromować? No. Co?
No, dziwne.
Ty, plecy jeszcze będą, plecy. Dobra.
Dobra, S.
Help me.
Rzucił fireballa, to... Co?
Help.
Zginął, zginął. Wojda wpadł.
Ale mogłeś mówić, że oni mają to. Idę kupić TNT-ka. Nie, ja się nie będę bawił.
Myślałem, że kupuję, myślałem, że kupuję. Mówię, stoi w generatorze, myślałem, że kupuję.
Myślałam, że to żółty. Chodź, Jegor, idziemy.
Czekał, może i ty. Dobra, idę.
Ty w ogóle nie wie, o co chodzi, tak jakby...
Jakby nie wiedział.
Jest!
Zginąłeś?
Tak, ale położyłem im TNT-ka, położyłem im TNT-ka jak coś.
Dobra, naru, po bedzie. Dobra, jest zabity. Drugi mi się i zabił mnie, więc dałeś maleńkie.
Kurde. Dobra, jednak będzie jeszcze jedna arenka. Wiecie, szybko zginęliśmy, to jeszcze jedną nagramy. No. Teraz w karcie wam się pokazuje kanał. Wiecie, żebyście wpadli. Wiecie. No. Więc może zrobimy jakieś hasło dla widzów.
No możemy.
Dobra, jak ktoś jest moim idolem, wątpię, że jest jakiś idol, ale jaki ktoś jest moim idolem, to niech napisze w komentarzu.
Siema, po prostu. Tak jak właśnie ja napisałem, oprócz tej kreski, tak. Napiszcie siema. Tak napiszcie.
Coś to jest ukośnik.
No, ukośnik, kurde. No. No. Więc napiszcie. I wtedy, wiecie, może będziecie mogli ze mną pograć. Macie link do Discorda, to tam wejdźcie i tam się ze mną skontaktujcie. Przepraszam, taki słaby konkurs, ale na żadną rangę pieniędzy nie mam. Znaczy nie, że nie mam, nie? Tylko wiecie. Na razie mam mało subskrypcji i ten. Kurę! Dobra, nie wiem, co ja zrobiłem. Nie wiem, co ja zrobiłem.
Jak coś to do nas leci.
Mogłeś mówić. Dobra!
Mateusz.
To jest taka obudowa łóżka. Właśnie ona tak popłaca. Widzisz to?
Weź.
Jak?
No wiem, bo ja tak budowałem.
Ja nie mogę. To szybko zabuduję.
A Synek wiesz, to umie taktyki.
No.
I wiesz.
Ale no, ja jestem innym youtuberem od Assassinka, też nagrywał Bedwarsy i gry. O, ej, dobra. Może jutro nagramy odcinek, gdzie gramy w Robloxa.
No tak. Bo ja zginąłem.
Możemy takie coś nagrać. Ja tak samo. No i widzowie, dlatego, że zginęliśmy, no to kończymy ten film. Myślę, że wam się spodobało. No dajcie lajka, dajcie suba, tak jak mówiłem. Do następnego odcinka i nara!
Halo.